Hej, tutaj Agata z bloga Poczuj się lepiej. Dzisiaj przed nami sekwencja wzmacniająca mięśnie tułowia. Bardzo ważna sprawa, jeżeli dużo siedzicie i czujecie, że potrzeba Wam troszeczkę wzmocnić centrum, zapraszam do praktyki. Zaczynamy w siadzie skrzyżnym. Jeżeli jest Wam niewygodnie, czujecie, że się garbicie, weźcie sobie klocek, książkę, usiądźcie po prostu na podwyższeniu. Wydłużcie kręgosłup, zrelaksujcie barki, możecie zamknąć oczy i weźcie kilka spokojnych oddechów. Wdech i wydech. I jeszcze dwa w swoim własnym tempie. Powoli skierujcie uwagę do centrum. Zasijcie delikatnie obszar poniżej pępka. I jeszcze jeden wdech. Wydech. Otwórzcie oczy, połóżcie lewą rękę z boku ciała i z wdechem wydłużcie prawy bok i wydech, wracamy do centrum. Wdech lewy i wydech. Swobodne, wygodne ruchy, nic na siłę. I jeszcze raz. I wydech. Lewa. Ok. Weźcie wdech w centrum, otwórzcie klatkę piersiową i skręćcie się w prawą stronę, połóżcie lewą rękę na prawym udzie, prawą rękę z tyłu. Tutaj plecy proste. I wdech. Z wydechem zmieniamy stronę, prawa dłoń na lewym udzie, lewa ręka z tyłu. I tutaj też poczujcie centrum. Tutaj powinniście móc spokojnie oddychać. Jeżeli brakuje miejsca na oddech, to troszkę mniejszy skręt. I wydech, wracamy. Teraz przejdźcie do klęku podpartego. Ułóżcie dłonie pod barkami, łokcie delikatnie na zewnątrz, dół brzucha jest zassany, kręgosłup neutralny. Kolana na szerokość bioder i z wdechem. Prawa noga do tyłu i wydech. Przyciągamy prawe kolano do klatki, zasysając dół brzucha, lekko okrągłe plecy. I odstawiamy prawe kolano, zmiana nogi. Lewa. Teraz zwróćcie uwagę, że ta noga nie idzie do góry, tylko do tyłu, tak żeby wydłużyć plecy. I wydech, przyciągnięcie. I kilka razy w swoim tempie poczujcie pracę mięśni brzucha. Wdech, wydech, przyciągnięcie. I jeszcze.
Tu uważajcie, żeby wyciągając nogę do tyłu, zanadto się nie zapadać w lędźwiach, tylko właśnie trzymać napięte mięśnie brzucha. I odkładamy. Na chwilę przejdźcie do siadu na piętach, ręce przed sobą, głowa rozluźniona, głęboki wdech i wydech. I wróćcie do klęku. Ustawcie neutralnie kręgosłup. I teraz znowu zasysamy ten obszar poniżej pępka i z wdechem zaplatamy się między łopatkami, delikatne wygięcie do tyłu i wydech, podwijamy miednicę pod siebie. Głowa na końcu. Miednica prowadzi ruch. Wdech. Zwróćcie uwagę na obszar między łopatkami, centrum aktywne i wydech, podwijamy kość ogonową. Kilka razy. Tutaj pamiętajcie, żeby nie dochodzić do końca zakresu ruchu. Wszystko jest w kontroli, nie zapadamy się bezwładnie. I wydech, zaokrąglamy. Powrót do klęku. I stąd przejdźcie sobie od razu do psa z głową w dole, czyli odepchnijcie się od rąk, ciężar ciała do tyłu, na nogi, nogi mogą zostać zgięte, barki daleko od uszu. Możecie kilka razy ugiąć na zmianę nogi w kolanach. I stąd przechodzimy do deski, czyli przenosimy klatkę piersiową do przodu, dłonie pod barkami i tutaj biodra nie są ani za nisko, ani za wysoko. Dół brzucha zassany. I odkładamy kolana z wydechem, ciało w jednej linii w dół. Teraz splećcie ręce z tyłu i z wdechem otwórzcie klatkę piersiową. Kość łonowa wbita w matę. I głęboki wdech z wydechem. Dłonie przy klatce. I teraz znowu aktywne centrum i chcemy w tym samym czasie unieść biodra i klatkę. Czyli nie fala, tylko idziemy w górę mocno. Ok, jeszcze raz pies z głową w dół. I teraz z wdechem prawa noga do góry, wydech, przyciągamy kolano do klatki i odłóżcie. I wdech, lewa noga do góry, wydech, kolano do klatki. Wdech, wydech, przyciągnij, odstaw. I lewa. I z wydechem przyciągnijcie, odłóżcie obie nogi. Stąd jeszcze raz przejdźcie do deski.
I teraz z wdechem. Będzie deska boczna na lewej ręce, stopy opadają na krawędzie, ręka do góry albo na biodrze. Wydech, wracam i z wdechem lewa strona. Pamiętajcie o pracy stóp. Wydech, powrót. Z wdechem prawa i wdech lewa. Wydech, wracam i teraz albo odłóżcie kolana na matę, albo przez pozycję kija, czyli ciało w jednej linii, opuszczamy w dół. Teraz przełóżcie ręce wzdłuż ciała, wnętrze dłoni do podłogi i z wdechem unosimy tułów, unosimy nogi. Chyba że macie, to jest dla Was niewygodne, macie problemy z lędźwiami, to nogi zostają na macie. Nie zadzierajcie głowy. Otwarte barki, klatka. I oczywiście oddychamy. I wydech, odkładamy dłonie i znowu całym ciałem do góry, pies głową w dół. Zegnijcie nogi, podejdźcie dłońmi w stronę stóp, daleko mostek, rozluźnijcie głowę. I teraz dół brzucha zasysany, kręg po kręgu, głowa na końcu. Unosimy tułów. Stańcie na lewej nodze, przyciągnijcie prawe kolano i wydłużcie plecy. Teraz jeszcze unieście ręce do góry, noga zostaje w powietrzu. A na końcu przełóżcie ręce na biodra i wyprostujcie prawą nogę. Chwilę trzymamy. Wdech, z wydechem. Odstawcie prawą nogę i teraz lewa. Oddychamy. Cały czas długie plecy. Ręce do góry. Barki opuszczone. Nie przyklejajcie barków do uszu. Prostujemy lewą nogę. Prawe udo oczywiście też pracuje. A, przepraszam, miały być <laughs> ręce na biodrze. Ręce na biodrach. Wdech, wydech tu. I stańcie swobodnie. Z wdechem unieście ręce. I wydech, zegnijcie nogi, skłon. Podejdźcie do przodu, do psa z głową w dole. Mocno biodra do góry. Pamiętajcie, że tutaj plecy mają być proste. Nogi mogą być zgięte albo proste, jeżeli jesteście w stanie utrzymać proste plecy. Stąd jeszcze raz przechodzimy do deski.
Oddychamy. I teraz lewa noga troszkę do góry. Aktywne centrum. Tył szyi wydłużony i wydech. Odkładamy lewą nogę, podnosimy prawą. Oddech i wydech. Możecie odłożyć kolana albo przez pozycję kija zejść w dół. Teraz znowu wykonamy pozycję świerszcza, ale dodamy do niej troszeczkę ruchu. Wyciągnijcie ręce do przodu i z wdechem unosimy ręce, nogi, wydech rozszerzamy, wdech do centrum i wydech tu. I wdech, wydech szeroko, jeszcze raz i w dół. Wdech, unieście nogi, ręce, wydech szeroko, wdech połączcie i wydech tu. I na końcu chwilę zostaniemy. Unieście ręce, unieście nogi, ściągnijcie barki. Kość łonowa wbita w matę. I z wydechem połóżcie czoło na dłoniach, podłóżcie stopy. Rozluźnijcie lędźwia, rozluźnijcie pośladki. Połóżcie dłonie przy klatce, znowu z zassanym brzuchem. Unosimy tułów. Na chwilę przejdźcie do dziecka. Teraz przechodzimy do siadu. Przed nami pozycja okrętu. Sprawdźcie, czy nie leżą za Wami jakieś przedmioty. Jeżeli jesteście blisko ściany, to odsuńcie się troszeczkę od niej. Nogi zgięte, plecy wydłużone, ręce pod kolanami. Przenosimy ciężar ciała delikatnie do tyłu, ale uważajcie, żeby plecy nie zbliżały się do maty. I unosimy nogi. Mostek do góry, oddychamy. I teraz tutaj ważna jest praca właśnie dołem brzucha. Jeżeli to jest za trudne, możecie sobie pomóc, podeprzeć się rękoma. Możecie też przenieść ręce wzdłuż nóg. Oddychamy, oddychamy. I wydech. Odłóżcie nogi. I z wdechem jeszcze raz.
Możecie próbować wyprostować. Nie jest łatwo. Mostek do przodu i wydech tu. Teraz dodamy do tego skręty, czyli wdech. Nogi do góry, możecie złożyć ręce na mostku i wdech z wydechem skręt i powrót wdech. Wydech, skręt. Jeżeli jest za ciężko, to pamiętajcie o podporze. Czyli wdech i wydech lewa, wdech, wydech prawa i luz. Odkładamy nogi. I teraz ostatnia, najtrudniejsza wersja okrętu. Róbcie ją tylko, jeżeli jesteście w stanie komfortowo wkleić odcinek lędźwiowy w matę. Jeżeli czujecie tu usztywnienie i ból, dyskomfort, to powtórzcie sobie którykolwiek z poprzednich wariantów, czyli z wdechem. Unosimy nogi, hop i teraz wklejamy się i góra. Wklej, góra, jeszcze raz, oddychamy, dół brzucha aktywny i ostatni i góra. Odłóż nogi. Teraz zasysając dół brzucha, wklejając kręg po kręgu, przechodzimy do leżenia, dół brzucha aktywny. Nogi zgięte, wnętrze dłoni do sufitu, rozluźnijcie się, połóżcie się wygodnie. Ok, teraz weźcie wdech i z wydechem unosimy biodra nie za wysoko. I wdech w górze, wydech. Odkładamy plecy. I teraz o co mi chodzi? Chciałabym, żeby ten ruch był wykonywany kręg po kręgu, praca sekwencyjna. Czyli wdech i wydech. Odrywam biodra, zasysam dół brzucha, idę do góry, odcinek piersiowy na końcu, łopatki zostają na macie. Wdech, z wydechem wklejam odcinek piersiowy, lędźwia, biodra i na koniec lędźwiowy wraca do neutralnej pozycji. Kilka razy, czyli neutralne lędźwia, wydech, biodra do góry, zasysany dół brzucha, hop, wdech i z wydechem kręg po kręgu tu. Tutaj nie chodzi mi o to, żebyście wchodzili do półmostka i ostatni raz góra, tylko poczuli dobrze dół brzucha. I dół. Ok. I przyciągnijcie sobie oba kolana, kolana w rozkroku, pobujajcie się lewo, prawo.
I połóżcie się na plecach. Stopy luźno opadają wnętrze dłoni do sufitu, oczy zamknięte. Barki luźno, biodra rozluźnione. Weźcie spokojny wdech przez nos. Z wydechem rozluźnijcie całe ciało i zostańcie chwilę w pozycji relaksu. Na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki za wspólną praktykę. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich wzmacniających sekwencji, ponieważ wiadomo, że nie tylko rozciąganie, ale stabilizacja też jest bardzo ważna. Do zobaczenia!